Teraz wszystko jest po waszej stronie i macie zakaz wychodzenia z tego McDonalda. Muszę znaleźć trzy sposoby, żeby uciec z tego McDonalda. Żeby villagerzy na mnie się nie pokłócili. Jak się pokłócą, to wtedy zostanę cały czas w McDonaldzie. Pierwszy hak, czyli zabijanie villagerów. Wziąłem kozacki diamentowy miecz i teraz zniszczę to. Ale chwileczkę, przecież muszę zamienić. A teraz was zabijam, ale chwileczkę. Villager zabity, ale teraz został ostatni villager. Ty głupi villagerze, nigdzie się nie przedostaniesz, ale chwileczkę. Przecież trochę... Drugi hak, czyli zniszczenie jedzeń w McDonaldzie. Ale głupie rzeczy, muszę was rozwalić! Uch. Ostatni hak, czyli zniszczenie blokiem T N T McDonalda. Wziąłem T N T i pochodnie redstone. Teraz biorę T N T na któreś miejsce i uwaga. T N T już postawiono, a teraz biorę pochodnie redstone i postawiam w, w tym oto miejscu. Musimy się cofnąć. Ale straszny wybuch! Ale chwileczkę, przecież logo McDonalda i napis McDonald nie został zniszczony. Muszę ją zniszczyć. Wszystko jest już gotowe. A teraz się cofam! I uwaga! Tak jest! Teraz postawiłem jeszcze T N T, żeby już nie był tutaj McDonald. Teraz znowu muszę się cofnąć i uwaga, czy to wybuchnie? Tak jest! Pimpek i Luczek zbudowali słabego McDonalda, którego oni lubią jakiegoś głupiego, głupie stroje z psiego patrolu. A ja mam najlepszy strój Steve'a, że z tyłu mam prawie strój strażaka sama. Ale widzicie, McDonald jest teraz taki głupi od Luczka i Pimpka. Do zobaczenia. Jeżeli chcesz zbudować jeszcze najlepszy McDonald w Minecrafcie, zostaw suba i Minecrafta. Do zobaczenia.